Ten szlak to więcej niż tylko przygoda, więcej niż droga, więcej niż zmęczenie. To jedno z moich największych marzeń. Mogę powiedzieć jedno. Udało się! Kochani, chcę Wam opowiedzieć o tym, jakie są moje wrażenia po przejściu Małego Szlaku Beskidzkiego. Tak przygoda, która była tak wymagająca, stała się dla mnie oczyszczeniem. Idąc tym szlakiem odpocząłem psychicznie, jak i duchowo, bo ten szlak to nie tylko kilometry i nie tylko zmęczenie. To coś, co kryje się w naszych sercach. Spokój, jaki potrzebujemy, oderwanie się od rzeczywistości i od tych wszystkich bodźców, co nas otaczają. Doświadczenie piękna natury, tego, co kryje się tuż na wyciągnięcie ręki, co nas otacza. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało. Przygoda ta była ciężka i wymagała od nas wielu granic, które w sobie musieliśmy przekraczać każdego dnia. Było bardzo zimno, co nam nie pomagało. Jedyne miejsce, w którym się ogrzewaliśmy, to były ogniska i schroniska, ale mimo wszystko szliśmy. I możesz sobie zadać pytanie, po co to robić? Po co wychodzić z komfortu, co mamy na co dzień? A właśnie dlatego, żeby poczuć, że się żyje, żeby odpocząć, aby zrozumieć siebie, a wręcz mogę powiedzieć, żeby siebie pokochać. Gdy zostajesz ze swoimi myślami sam na sam, gdy nie uciekasz do telefonu, aby sobie przeglądać shortsy na Instagramie czy YouTubie, właśnie szlak mnie do tego nauczył, że jest to niepotrzebne, że te bodźce można zastąpić w inny sposób. W takim razie musicie zobaczyć, jak wyglądał nasz każdy dzień. Ciężko jest się zebrać, co? Ale wzięliśmy się w garść i na szlaku byliśmy już po godzinie szóstej rano. Na początku bardzo ciężko nam się szło, było to spowodowane tym, że cały dzień szliśmy w deszczu. Pamiętam, jaki byłem zmęczony, jak doszliśmy na górę Żar, gdzie miała to być dopiero połowa dnia. Tego dnia nie doszliśmy więc daleko, zważając na wiatr, który zaczął mocno wiać. Dzień zakończyliśmy lekko po godzinie piętnastej, więc zrobiliśmy bardzo mało kilometrów. Wtedy jeszcze zakładałem, że uda nam się przejść ten szlak w pięć dni. No ale jak już wiecie, brakło nam dziewięciu kilometrów, dlatego zrobiliśmy go w sześć. Powiedzieliśmy sobie, że musimy robić dziennie około dwudziestu pięciu kilometrów.
Raz były lepsze, raz gorsze dni, raz nadrabialiśmy, a czasami traciliśmy, ale traktowaliśmy to jako przygodę, więc się nie spieszyliśmy, chcieliśmy mimo wysiłku odpoczywać. Pamiętam, jak jednego dnia złapała nas taka radość, że zrobiliśmy tyle kilometrów. Na mapie pokazywało ledwo dwadzieścia siedem kilometrów, a na zegarkach mieliśmy po trzydzieści sześć. I teraz komu wierzyć? Bo szlak ma niby sto trzydzieści siedem kilometrów, a na zegarkach mieliśmy około stu osiemdziesięciu kilometrów po zakończeniu szlaku. No i tak mijały kolejne dni. Wstawaliśmy w zimnie, ruszaliśmy, robiliśmy postój na jedzenie, no i znowu szliśmy. Bardzo dobrze pamiętam ostatni dzień, gdy już wszyscy byli tak zmęczeni, ale mimo tego wszystko szliśmy. Widzieliśmy, że koniec jest tuż, tuż. Najlepsza sytuacja, która dodała nam siły, to psy, które spotkaliśmy na przełęczy Glizne. Dołączyły się do naszej wyprawy i zaszły z nami aż na sam koniec, na szczyt. Dla nas, my byliśmy po prostu w szoku. Mam nadzieję, że wrócimy do domu później. Nadaliśmy im imiona, jeden to był Szogun, a drugi Ciapek. Gdy zobaczyliśmy tabliczkę koniec szlaku, to ogarnęła mnie wtedy taka radość. Powiedziałem sobie, że warto mieć marzenia i czekać na ich spełnienie. Tylko właśnie z marzeniami jest tak, że można je mieć, ale gdy nic z nimi nie robisz, to one nic ci nie dają. Naprawdę życzę każdemu takiej przygody. Jak się zastanawiasz, czy iść, masz jakieś obawy, to serio nie ma co rozmyślać, czy się uda, czy podołam. Zawsze się uda, jeśli się chce. A nawet jak będą jakieś problemy, można spróbować jeszcze raz i jeszcze raz. Muszę tutaj wspomnieć o tych wszystkich osobach, które spotkaliśmy. Ludzie są tak pomocni, gdy widzą, że idziesz z plecakiem. Pamiętam, jak siedzieliśmy przy ognisku jednego dnia już po zmroku. Przyjechali do nas jacyś rowerzyści, pogadaliśmy z nimi trochę, zaprosiliśmy ich do ogniska, a później dali nam swoje batony, które mieli. Innego razu zabrakło nam wody. Podeszliśmy do pierwszego lepszego domu i od razu otrzymaliśmy to, czego chcieliśmy. Jeśli ktoś z Was ogląda ten film, chcę Wam podziękować. Nawet nie wiecie, jak to wszystko było pomocne. Mógłbym naprawdę opowiadać wiele, wiele więcej, ale myślę, że najlepiej przeżyć to samemu. Zebrać znajomych i wyruszyć. Tego po prostu trzeba doświadczyć. Czy to mój ostatni szlak w życiu? Na pewno nie, już planuję kolejne wędrówki. A, no i jeszcze jedno. Jeśli jeszcze nie dołączyłeś do naszej społeczności, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, jeśli też kochasz góry. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie jakiś super komentarz i co? No i do zobaczenia na szlaku.